Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku test draży. Tutaj mamy różne draże firmy takiej o, wszyscy znają marynarze. Co mamy dzisiaj? Draże Rzymianinarze, draże klauniarze, wikingarze, korsarze, marynarze, draże apaczarze i draże księżniczkarze. Dużo tego. Chociaż podobno jeszcze brakuje piłkarzy, ale ja piłkarzy nie ten. Nie jestem fanem. Dobra, zaczynamy test od Rzymianinarzy. Zostawiłem sobie parę sztuk. Cyk. No. To jest smak orzechowy. Takie średnie. Dajmy je tu. Księżniczkarze wiem, jak smakują. Truskawkowe są lepsze. Cyk. Te są dziwne, mają taki płaski smak. W sensie na równi z tymi. No. Woda. Dobra. Tych nawet nie muszę spróbować, ale mogę. Ulubione. W ogóle, albo mi się wydaje, albo kiedyś były mniejsze. Są takie duże teraz. Nie wiem czemu. Nie wiem, pierwsze miejsce. Imo. Nawet nie są draże. Są orzechy w czekoladzie. Ciekawa sprawa. Ale dobre są. Jak na orzechy w czekoladzie. Tutaj co mamy? Korsarze. Nie byłem fanem korsarzy. On może to miejsce. Bam. Chociaż w sumie. Nie wiem, średnie są. Ale te są dobre na przykład. Są jak korsarze. To, że te nie mają takiego smaku. No. One nie są gorzkie. Więc robimy tak. O. Cyk. Coś ucieka, nie wiem. No i to ma trzecie miejsce. Albo nie, bo nie jestem fanem. O tak. Tak wygląda nasza stawka. Pozdrawiam widzowie. Woda. Więc tak się prezentuje. Pierwsze miejsce, drugie miejsce, trzecie miejsce. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak widzowie, pozdrawiam. Są dobre, ale nie wszystkie. Te są dobre, chociaż to powinno być honorable mention. Pozdrawiam.